Siemano, z tej strony LOL, a witam was dzisiaj w drugim odcinku vlogu, w którym, będzie, w którym dzisiaj chciałem zapowiedzieć Q and A, a także dokończyć to, co zaczęliśmy w ostatnim odcinku, czyli wiecie co, iPhone. Nie. No i do rzeczy, no to Q and A zapowiadam, odbędzie się równo za tydzień, jeśli oczywiście zadacie pytania, ale zadawajcie oczywiście pytania pod tym odcinkiem, więc ja już się na razie z wami żegnam.
Masz, kop.
Cześć. Szkoła z tej strony LOL, a tu jest druga część vlogu, czyli zakończenie destroyu. iPhone jest już zniszczony. Tak wygląda ekran. A tak, wczoraj ucieczka się udała. Live. Dobra, a to jest nasz iPhone. Albo resztki, co z niego zostały. A, nie, to jest ekran. Otóż to jest nas, a nasz iPhone. Nie wygląda zbyt ciekawie. Cały, jak widzicie, ma cały ten aparat pobity, a przód... A, jeszcze przycisk możemy odwalić. Tak wygląda przód, przycisk. No. No i może kiedyś w przyszłości go zobaczą, ale na razie musimy się pożegnać ze stratą. Chodźcie tutaj wszyscy, pomodlimy się. Wieczny odpoczynek racz mu, racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Masz kop teraz.
Co ty palca wkładasz w tym paku?
I podam wam kordy. Jak w Minecrafcie.
Tak, jesteśmy obok ulicy Świętego Józefa siedem w, jakby to powiedzieć, Białymstoku. Oczywiście my tutaj nie mieszkamy, my mieszkamy na T B S-ach. Chuj daleko stąd, ale no, na potrzeby odcinka tradenęliśmy się tutaj.
Takie życie.
Ach, bo wiemy, że to jest taki zajebisty las. Niedaleko mieszka mój kolega. A.
Dziękuję wam za vloga. Pamiętajcie, zadawajcie pytania do Q and A. Mogą być głupie, mogą być fajne. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Też jest oczywiście w naszym polskim kraju, żeby zapalać świeczkę na grobie. No, patrzcie, jaka fajna świeczka. Na pewno koledzy mi ją dali, mówią, że to świeczka, no to zapalę, no co ja. Zapalimy sobie świeczkę na nad grobem. O, prawilny ogień. Dostałam na urodziny. To chyba nie się pali ta świeczka, wiecie panowie? O kurde, to nie świeczka!
Don't stop.